Karolina.
Ania, podałaś mu, tak? Poprzednio. Proszę na matę. Tak, chodź, chodź, nie bój się, tak. Ukłon do sędziego, do siebie. Chodzimy.
Zakończył się pojedynek na macie numer 2. Wygrywa Przybylski Bartłomiej. I do pojedynku prosimy Jędrzejczak Roman, Sioła Karol. A przygotuje się Minol Krystian, Jander Radosław.
Trzymaj. Trzymaj, dociskaj. Dociskaj.
Nie za rękę. Za rękę nie wolno trzymać.
Wychodź, Mateusz, szybko!
Trzymaj, dociskaj.
Obracaj się, na brzuch wyjdź. Nie w tą stronę, w tą, wychodź.
Matę. Matę.
Co zrobiłeś? Dobrze.
Nie obcinaj się. Muszę wyglądać jak szczapa.
Do sędziego.
Dzisiaj się
Podziękować sobie ładnie. Tak.
Proszę się odsunąć od maty numer 1.